Witam wszystkich serdecznie i ciepło w kolejnym odcinku z cyklu Biblioteka Grozy. Dzisiaj spotykamy się z widmami i bestiami Kiplinga. To kolejny tom wydawnictwa C i T z Torunia, który zaczynam omawiać po kolei, ale dzisiaj, w lato, kiedy to nagrywam, za oknem jest trzydzieści trzy stopnie Celsjusza, troszkę inne podejście. Nie będę raczej streszczał tej książki opowiadanie po opowiadaniu, ale może takimi partiami. Chociaż nie chcę powiedzieć, że to nie zasługuje na pełne takie potraktowanie jak zawsze. A może chcę powiedzieć? No, yy, będzie jeszcze sytuacja otwarta, ponieważ na razie przeczytałem pierwsze trzy historie. No i pierwsza, tak zwana przekazana wiadomość by word of mouth, pięciostronicowa, krótka miniaturka, na pewno nie wymaga streszczenia yy, i, i konkretnej analizy, gdyż jest to opowieść o wyprawie i pewnym lekarzu, którego nazwisko później wraca. I ten lekarz jest związany ze swoją ukochaną. Ukochana ginie, gdzieś wzywa potem jako duch tego lekarza i ten lekarz potem podczas podróży gdzieś umiera. Właściwie jest to dobre na początek, jak i złe na początek. Bardziej by to pasowało do środka, aby tak przerzedzić być może atmosferę, bo najpierw mi się to podobało, podobało mi się, ale kiedy zacząłem czytać drugie opowiadanie i trzecie opowiadanie, to pierwsze opowiadanie nawet powtórnie przeczytałem, żeby sobie to utrwalić przed nagraniem. Potem zwlekałem z nagraniem podcastu i doszedłem do wniosku, że Rudyard Kipling tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, który był nazywany piewcą brytyjskiego imperializmu, oczywiście autor Księgi Dżungli, to wielbiciele jego twórczości cenią opowieści spod znaku horroru i grozy. Nie tylko te rozgrywające się w indyjskim krajobrazie. Osiem zebranych w tym tomie nowel dowodzi niebywałego talentu Kiplinga w łączeniu realizmu z niesamowitością. Krążą na tych stronach widmowe riksze, niewidzialne i widzialne dzieci, ale także pozornie ciche i skromne panny do towarzystwa.
Więc no, te pierwsze trzy opowiadania są troszkę takie nijakie dla mnie niestety. Takie, takie albo czuję już przesyt serią Biblioteka Grozy, albo jest coś na rzeczy, dlatego wezmę łyka herbaty Darjeeling, czyli herbaty indyjskiej, herbaty tak zwanej First Flush, zbieranej na początku roku, wiosną zbieranej, bo właśnie w Indiach dużo tutaj dzieje się akcji i historii. I też zacząłem czytać to właśnie, kiedy te wielkie upały wyszły, ale powiem wam, że w przypadku takich gorących dni to się nie dodaje, to się nie uzupełnia, dlatego że ciężko jest mi skupić się w ogóle na jakimkolwiek tekście czytanym, pisanym. Równolegle zacząłem czytać nową książkę wydaną przez Vesper, a właściwie wznowienie, czyli Magiczne lata Roberta McCammona, która jest taką właśnie wakacyjną powieścią, zaczynającą się na początku roku, potem wchodzi lato, potem jesień i jak patrząc na rozdziały, to widzę, że jest zima, ale historia to jest właśnie taka ala Słoneczne Wino, Brat Burego Greentown, czy też Letnia opowieść Dana Simmonsa. I, i to też mi słabo idzie. Jednak nie zwalając na te upały, to tutaj też mamy zimne noce opisane. Więc te wszystkie charakterystyczne cechy wschodnich rejonów są tutaj opisane. Są tutaj pewne <clears throat> opisane wierzenia, bo ta pierwsza pięciostronicowa opowiastka to jest taki, taki, taka przystawka, a następnie w opowieści Znamię bestii mamy motyw wilkołactwa, powiedziałbym, jakiegoś zarażenia się chorobą, być może miejscową, znaczy być może jest tutaj u podłoża tego zarażenia się właśnie jakieś, jakieś przesądy, jakieś wierzenia. Znamię bestii zaczyna się cytatem z miejscowego przysłowia: Twoi bogowie i moi bogowie, czyż ty albo ja wiemy, którzy są potężniejsi? No i tutaj mamy historię opisaną, która dzieje się na wschód od Suezu. Um, Demony Azji, opatrzność kościoła anglikańskiego sprawuje tam sporadyczny i złagodzony nadzór w przypadku Anglików. I tam właśnie mój przyjaciel Strickland z policyjnego urzędu, który mieszkał w Indiach, wnioski Strickland, Fleet, potem kolejny przyjaciel Fleet przybył do Indii za sprawą niewielkiej gotówki i ziemi u stóp Himalajów, w pobliżu miejsca o nazwie Dharamsala. Odziedziczył posiadłość po wuju i zamierzał ją spieniężyć. Gdy przyjechał ze swego domu na wzgórzach, żeby powitać nowy rok na posterunku, zatrzymał się u Stricklanda. Tutaj impreza w Sylwestra, więc mamy troszkę takie klimaty, powiedziałbym, z filmów a la Casablanca, jakieś takie egzotyczne posmaki e, możnych, którzy robią jakiś biznes w Indiach i, i jest pewne takie towarzystwo, taka elitka, która się spotyka i gdzieś dotyka ich ten miejscowy folklor w takich przejawach groźnych. No i jeden z nich zostaje jakoś tam zatruty, zarażony. I problem jest taki, że ja już skanowałem to opowiadanie dwa razy. Raz czytałem, potem sobie chciałem przypomnieć i totalnie nie pamiętam, totalnie nie zapada to w pamięć. Czyta się to tak jakby, no, entą wariację na temat gościa, który przeobraża się w wilkołaka, oni próbują go powstrzymać i, i, i jaki jest koniec? No, no próbuję, próbuję sobie przypomnieć i nie, nie, nie daję rady. Ten Strickland, jakiś srebrny człowiek jeszcze się pojawia, trendowaci się pojawiają. Pamiętam, że ten trendowaty ma jakiś wpływ na, na, na całą akcję. Ja wiem, że gdybym wam to streścił, to niczego by to nie zmieniło w mojej opinii, bo już robiłem to dwa razy. Taka mielizna jakby jest. No, to jest napisane w takim, powiedziałbym, duchu takiej poczciwej opowieści grozy, ale no, no nic mnie w tym nie zauroczyło. Po prostu ja przez to przeszedłem i, i, i czekałem na coś, coś bardziej charakterystycznego być może dla tych rejonów, bo ja tutaj nie czułem, że, że to jest coś wyjątkowego właśnie na tle tych historii indyjskich, co dopiero będę sobie ostrzył zęby na widmową rikszę. I ta widmowa riksza dopiero jest przede mną, ale jeszcze zanim do tego przejdę, to będę to nagrywał takimi partiami właśnie, więc skończymy tę partię na powrocie Imraya, czyli kolejnym opowiadaniu, dosyć krótkim, zaczynającym się w taki sposób, że Imray dokonał rzeczy niemożliwej, bez ostrzeżenia, bez dającego się zrozumieć motywu, będąc w młodym wieku i u progu kariery postanowił zniknąć ze świata. To znaczy z niewielkiej wojskowej placówki w Indiach, gdzie mieszkał.
Jednego dnia widziano go całego zdrowego i szczęśliwego, krążącego między stołami bilardowymi w jego klubie. Następnego ranka już go nie było i w żaden sposób nie dało się ustalić, gdzie mógłby przebywać. Wyszedł z domu i nie pojawił się w swoim biurze. Z tej przyczyny em, Królestwo Indii zatrzymało się na minimalnie krótką chwilę, by wszcząć dochodzenie w sprawie losów Imraya. No i teraz, co ciekawe w tych trzech opowiadaniach, to podobne na nazwiska, znaczy właściwie te same nazwiska postaci się przewijają. Znowu poja- pojawia się e, przyjaciel Strickland. Po trzech czy czterech miesiącach nieznośnych upałów mój przyjaciel Strickland z policyjnego urzędu uznał za stosowne wynająć ten bungalow od miejscowego właściciela. No i tutaj właściwie tego Imraya nie ma od początku opowiadania, tylko zaczyna się historia, najciekawsza jak do tej pory, historia prowadzona przez narratora, który opowiada, że ten kolega Strickland wynajął, wykupił bungalow, czyli taki no, dom charakterystyczny dla architektury indyjskiej, po tym zniknionym, zagubionym, wyparowa- wyparowanym Imraju. I zamieszkał tam. No i my, jako narrator, jako narratorzy, jako ci, którzy się wczuwamy oczywiście w pierwszoosobową narrację, to zamieszkujemy tam na chwilę w tym bungalowie. No i okazuje się, że, że tam w tym domu zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. I, i głównie mm, jakieś tam odgłosy, jakby ktoś chodził wieczorami na dworze, a dochodzi już do takiego momentu, że ten narrator jest wystraszony i chce uciekać. Chce, już wystarczy mu tego, bo on ma tutaj jakieś niemiłe doświadczenia, jakieś takie przeczucia, coś go straszy, coś puka, stuka w tym domu. Więc on chce wyjść, no ale ten właściciel nowy prosi go, aby pomógł rozprawić się z tym, no nie wiem, jakimś duchem, demonem. No i okazuje się, że to tak być może no, w nocy coś chodziło, rzeczywiście ktoś chodził, być może duch przeszedł, nie wiemy tego, coś tam przeszło, główny ten narrator coś widział, słyszał, nie wiemy do końca co, no ale okazuje się, że na strychu, jakby w takim strychu bangalowym, czyli to są takie płachty, tam są taka przestrzeń, gdzie mogą wejść jakieś liście i zwierzęta, że tam są ponoć węże. No więc oni chcą walczyć z tymi wężami na poddaszu. I, i ten wątek jest, jest całkiem taki sympatyczno-horrorowo-palpowy, bo okazuje się, że ten Imray to może właśnie zamienił się w węża. Jeśli dobrze pamiętam, to może to jest kwestia wędrówki dusz, reinkarnacji i ten Imray chciał wrócić do swojego domu. Jak się kończy jednak to opowiadanie, to nie zapamiętałem, bo chyba kończy się tym, że po prostu każdy pójdzie w swoją stronę. Jeszcze pies, o właśnie, to teraz sprawdzam, wielka harcica, tak, bo jeszcze w międzyczasie zginął pies. No ten wąż zostaje zabity i jeszcze wraca Tietjens bodajże, czyli y, tak się nazywał pies tego Stricklanda, y, Hart, który uciekł pewno w nocy i bo, bojąc się tych dziwnych zjawisk, tego, tego ducha, y, który to wyczuwał właśnie ten, ten drugi wymiar y, duchowy. I, i kończy się to, to też, też się to właśnie to, to, to je, robi się ciekawie, jakby ten zbiór zmierza w dobrym, ciekawym kierunku i sam tytuł kolejnej opowiastki to bardzo mnie nastraja pozytywnie i właśnie działa na wyobraźnię, ponieważ ta widmowa riksza, no to, to, to jest ten, ten, ten miejscowy folklor, tak, no nawet nie wiem, czy to folklor, tylko no wszyscy znamy z filmów chociażby, nie wiem, o wojnie w Wietnamie, riksze, znamy też z filmów indyjskich riksze, prawda, no miejscowy folklor, tak, no w Polsce tego nie widzimy. Raz w Krakowie jakiś czas temu był, było coś takiego, że, że, że kilku ludzi jeździło takimi rikszami. Być może też nad morzem coś takiego widziałem, czyli rower, który jest powożony przez i, i, i ta riksza ma bodajże dwa miejsca na pasażerów. Siadamy, odwiedzamy, zwiedzamy sobie rejon, albo chcemy sobie po prostu pozwiedzać, pojeździć tak krajoznawczo. To, to opowiadanie być może będzie czymś takim właśnie robiącym horror z miejscowego kolorytu, miejsca, ach, się powtarzam, ale ten powrót Imraya właśnie no, nie dawał tej satysfakcji na końcu. Ja szczerze mówiąc nie wiem, czego oczekiwałem, bo, bo to się z, z tajemniczego zaginięcia mężczyzny przerodziło w walkę, no właściwie w jakiś taki animal attack. I, i, i ja tego, to mnie nie, nie wzięło w takim wymiarze całkowitym. Dlatego dzisiejsza wstawka nagrywana podczas trzydziestu, trzydziestu trzech stopni, a odczuwalne moje to jest siedemdziesiąt pięć stopni, bo to ja już przy trzydziestu jeden to już ledwo co wytrzymuję. To Kończę tę wstawkę i kolejną partię omówię właśnie w taki sposób bardziej skrótowy. A jako że sama książeczka ma sto pięćdziesiąt stron, to jest to coś na lato, myślę, mimo wszystko dobrego, bo to są krótkie teksty i mimo wszystko jakby na razie, tak powiedziałbym, pięć przecinek dziewięć na dziesięć te pierwsze opowiadania. No, to jest taka tendencja spadkowa. To pierwsze pięciostronicowe to było właśnie taką znakomitą zakąską, która pobudzała apetyt, a potem był taki konstans raczej. No, jestem ciekaw waszych opinii oczywiście, jak to zwykle bywa w przypadku Biblioteki Grozy. I do usłyszenia.